W związku czy w relacji zaczyna nagle mieć miejsce coś, czego nie było wcześniej, czyli krytyka i poniżanie. Słyszycie otwarte uwagi typu przeszkadzasz mi, ciągle wymyślasz problemy, znowu masz jakieś wątpliwości. Narcyz staje się również sarkastyczny. Zaczyna sobie żartować waszym kosztem i nie ma najmniejszego problemu, ażeby robić to nie tylko kiedy jesteście sam na sam, ale również przy waszych dzieciach, przy znajomych, w towarzystwie. Pozwala on sobie również na porównania typu moja wcześniejsza partnerka jakoś bardziej się starała w tym czy w tamtym punkcie, moja ex była w tym lepsza, moi dotychczasowi partnerzy to byli o wiele lepsi w łóżku niż ty. I zaczynają się tego typu również pociski. Przeżywacie w tej fazie taką zmienność nastrojów u narcyza czy narcyzki. Raz są oni bardzo czuli i mili, a za chwilę następuje faza chłodu i staje się on czy ona taki odrzucający wręcz. A wy jako ofiara po prostu w naturalny sposób czujecie się zagubieni. Odbiera wam on czy ona na tym etapie poczucie własnej wartości, na przykład umniejsza waszym sukcesom. Obojętnie w jakiej fazie życia jesteście, czy na przykład zdaliście akurat maturę, czy zdobyliście dyplom na studiach, czy może chodzić na przykład również o awans jakiś zawodowy, to nie usłyszycie tego, co byłoby normalne, czyli jakiejś pochwały czy wspólnej radości z waszego sukcesu, typu jestem dumny, dumna, czy cieszę się bardzo. Usłyszycie, ach, to nic takiego, o, wielka mi sprawa, albo co tu dużo gadać, każdy to przechodzi, każdy to robi i czujecie takie poirytowanie, zaczynacie czuć taki dyskomfort, bo nie spodziewacie się takich reakcji. Myślicie, że to bliska osoba, często najbliższa i macie zupełnie inne oczekiwania, co też jest słuszne, bo w normalnym związku odbywa się to po prostu inaczej. A tutaj jednak człowiek zaczyna reagować w bardzo taki dziwny, chłodny sposób. Następnym punktem jest bagatelizowanie waszych uczuć, czyli jeżeli mówicie o czymś, na przykład, że jest wam przykro, albo jesteście smutni, Albo że coś wam nie wyszło w pracy, usłyszycie podsumowanie krótkie, zimne, chłodne, typu a tam przesadzasz i koniec tematu. Albo ojej, znowu robisz dramę o jakieś tam pierdoły. No i czujecie, że wasze uczucia nie są jakby traktowane na poważnie. Następuje także coś takiego jak odwracanie winy, czyli kiedy ofiara zwraca uwagę, że na przykład jest źle traktowana, zaczynasz tematyzować, że ktoś zachował się nie tak w stosunku do ciebie, no to zasadniczo następuje odwrócenie winy, czyli słyszysz, to z tobą coś nie tak, to ty jesteś jakaś przewrażliwiona, to ty zawsze musisz stworzyć problem. Kolejnym punktem jest kontrola i manipulacja. Ma miejsce tak zwany gaslighting, czyli taka forma stosowania prania mózgu na swojej ofierze przez narcyza, czyli na przykład sam schowa wam klucze, a gdy wy ich szukacie, bo jesteście pewni, że zostawiliście je w stałym miejscu lub na przykład zawsze w drzwiach, wiele osób tak robi, usłyszycie komentarz typu nie pamiętasz dobrze, chyba to sobie wymyśliłeś, że te klucze tu były, nigdy ich tu nie było. Zawsze leżą na przykład gdzieś tam na szafce i robicie takie wielkie oczy, ponieważ zasadniczo zostawialiście je zawsze w tym samym miejscu. Narcyz w tych momentach robi z was po prostu głupka. Służy to temu, żeby wzbudzić w was taką niepewność i taki tak zwany dysonans poznawczy, czyli taką jakby rozbieżność w głowie. Dochodzi w pewnym momencie do tego, że zaczynacie wątpić w siebie. Ma miejsce również coś takiego jak zazdrość kontrolowana, czyli no nie wiem, piszecie do swojego kolegi z pracy życzenia świąteczne. No i słyszycie takie typowe teksty zazdrośnika, no na przykład nie pisz do niego, bo ci nie ufam. Albo jedziecie gdzieś sobie na wycieczkę, czy odwiedzić rodzinę pociągiem, czy autobusem, siedzą tam z wami jakieś osoby i nic złego nie robicie. Nagle słyszycie, nie patrz się tak na tą kobietę, bo już słyszę, że masz jakieś zboczone myśli. Czyli jesteście posądzani o coś, co zupełnie nie ma miejsca. Może mieć też miejsce coś takiego jak zmiana zasad, czyli coś, co kiedyś było takie w oczach narcyza chwalone, teraz jest powodem do krytyki. No na przykład zawsze komplementował was za to, że nie wiem, ładnie trzymacie łyżkę i widelec, a teraz krytykuje, że nie wiem, żrecie jak świnia, <laughs> czy coś w tym stylu. Naprawdę Dzieją się tu przeróżne rzeczy i o przeróżnym nasileniu, dlatego tak wyraźnie podkreślam te punkty.